To nagranie zatytułowałem Demoniczne objawienia w Paray le Monial. W tym objawieniu pewnej kobiecie, Małgorzacie Marii Alacoque, która urodziła się dwudziestego drugiego lipca tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku, objawił się nie kto inny, ale sam Pan Jezus Chrystus. Małgorzata była pochodzenia rodziny bardzo religijnej. Już w wieku pięciu lat złożyła prywatny ślub czystości. No, jeżeli dziecko mające pięć lat już może zdecydować, czy pozostać do końca życia w czystości, czy nie. No dobrze, skoro tak zrobiła, nie ma problemu. Jej sprawa. Po śmierci ojca w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku została oddana do klasztoru Klarysek z Charlus, gdzie zachorowała na nieuleczalną chorobę i z tego właśnie powodu wróciła do swojego domu. No niestety nie wytrzymała zbyt długo tam w klasztorze, została oddelegowana z powrotem do domu. W roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym w bardzo dziwny, ponadnaturalny i cudowny sposób odzyskała zdrowie za wstawiennictwem nikogo innego jak samej Matki Bożej, Maryi. Mimo zewnętrznych trudności, które pochodziły zwłaszcza ze strony swoich najbliższych, bo oni tam mieli jakieś pretensje do niej, ona rozwijała życie modlitwy, miłość do Chrystusa Eucharystycznego i ukrzyżowanego. Tu muszę nadmienić, że Jezus Eucharystyczny to jest właśnie pierwsze, jedno na pewno ze zwiedzeń. Coś takiego, ktoś taki nie istnieje, bo Pan Jezus jest Bogiem żywym, a uważanie, że On jest ukryty w kawałku chleba w Eucharystii, jest niewłaściwe i jest to błędne zinterpretowanie Jego nauk. Zresztą Ewangelia według Jana, szósty rozdział, dokładnie mówi, czym faktycznie jest Eucharystia. Pan Jezus jest chlebem żywym, a chleb zwykły, taki ludzki, cielesny, to jest tylko mąka i woda, nic poza tym. On się w tym nie ukrywa. On się nie ukrywa ani w tym, ani w, w winie, które ma udawać jego krew. I rzeczywiście tylko ją udaje. Bo Pan Jezus powiedział wyraźnie: kto do mnie przychodzi, nigdy nie będzie łaknął, czyli nie będzie chciał pożywienia. A kto wierzy we mnie, ten nigdy nie będzie pragnął, czyli nie będzie mu się chciało pić. I o to chodzi. Panu Jezusowi chodzi, żeby do Niego przyjść i w Niego wierzyć. I to jest właśnie ta Eucharystia, ten żywy Pan Jezus Chrystus. Bo Pan Jezus powiedział sam, że On jest chlebem żywym, który schodzi z nieba, a nie, że chleb tutaj ludzki jest nim. Także to jest jedno ze zwiedzeń, które pojawia się już na początku wizji, tych jakichś dziwnych przeżyć Małgorzaty.
Później Małgorzata uczyła katechizmu, opiekowała się ubogimi i chorymi, ale idąc za głosem powołania, w tysiąc sześćset siedemdziesiątym piątym roku wstąpiła do zakonu wizytek. Jest to taki zakon nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. I tutaj widzimy, komu ta kobieta służy. Jej się wydawało, że służąc Maryi służy Jezusowi, ale nie, to jest nieprawda. Pan Jezus dokładnie powiedział, że komu się człowiek oddaje w posługę, tego jest właśnie sługą. A oddając się posługę komuś innemu niż Pan Jezus, no to nie służy się Panu Jezusowi na pewno. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku złożyła śluby zakonne, w tymże zakonie. Podczas modlitwy przed Najświętszym Sakramentem w latach od tysiąc sześćset siedemdziesiątego trzeciego do tysiąc sześćset osiemdziesiątego dziewiątego Małgorzata miała wizję. Można je podzielić na takie cztery objawienia. Miały one charakter społeczny, określały naturę, cel oraz praktyki kultu Najświętszego Serca Jezusa. Podczas drugiego objawienia Pan Jezus ukazał Małgorzacie swoje serce na tronie z płomieni, bardzo jaśniejące i o przejrzystości kryształu. Z widoczną raną, otoczone cierniami i z krzyżem na szczycie. W tym widzeniu wskazał on przede wszystkim przedmiot kultu, jakim jest jego miłość wyrażona w symbolu serca. No powiedzmy, niech to tak zostanie. Trzeba wielbić Boga, Bóg jest duchem, trzeba wielbić Pana Jezusa takiego, jakim jest, Jego miłość, którą kieruje do wszystkich ludzi, bo prawda jest taka, że jak jest napisane w Ewangelii według Jana, w trzecim rozdziale, szesnastym wersecie, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Więc powiedzmy, że to ma wiele wspólnego z prawdą, ale ciekawiej robi się nieco dalej. Trzecie objawienie miało miejsce w pewien piątek, prawdopodobnie drugiego lipca tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku. Małgorzacie ukazał się Chrystus otoczony chwałą, dobrze, miał pięć jaśniejących jak słońce ran, z których wydawały się płomienie, zaś jego otwarta pierś, podobna do rozpalonego pieca, ukazywała kochające i pociągające ku sobie serce. No dobrze. W czasie tej wizji Jezus skarżył się Małgorzacie Marii na oziębłość i niewdzięczność, jakiej doznaje od ludzi w zamian za okazywaną im miłość. Yy, tak, to taka jest właśnie prawda. Bóg kocha ludzi, Pan Jezus kocha ludzi. Bardzo często ludzie uczucie Pana Jezusa do ludzi mają praktycznie za nic. I to jest faktycznie nagminne. To faktycznie taka jest prawda. No tutaj Małgorzata Nie powiedziała kłamstwa, powiedziała prawdę, ale bardzo źle widać kolejne zdania. Bardzo źle to wygląda i od razu tu ukazuje się zwiedzenie. Pan Jezus domagał się zadośćuczynienia i wynagrodzenia, szczególnie przez częste przyjmowanie Komunii Świętej, zwłaszcza w pierwsze piątki miesiąca oraz odpowiednie godziny świętej. A więc tak, zadośćuczynić i wynagrodzić Bogu za coś? No nie da się i Bóg nie będzie nigdy o to prosił. Owszem, można się odwdzięczać za coś, jeżeli ktoś doznał jakiejś łaski, jeżeli ktoś jej zrozumiał, że wielka jest miłość Boża, taki ktoś chce się na pewno Bogu odwdzięczyć, ale żeby mu zadośćuczynić i wynagrodzić za to, no przecież się absolutnie nie da. Nie ma takiej możliwości. I tutaj przez szczególne, częste przyjmowanie Komunii Świętej. Katolicka Komunia Święta jest to właśnie tak zwana Eucharystia w rozumieniu katolickim. To jest ten chlebek. Już nawet wina, kielich, kielich jest zabroniony dla zwykłego parafianina. Można przyjmować jedynie tę komunię, ale jak już mówiłem wcześniej, na moim kanale jest film na ten temat, na temat Eucharystii. Chlebek, w tym chlebku nie ma zaklętego Pana Jezusa. Chlebek jest produkowany przez ludzi, nie wiadomo z jakiej intencji. To są ludzie grzeszni, może nawet to maszyny robią, nie wiadomo do końca, ale nie, w tym Pan Jezus nie jest ukryty. Pan Jezus jest żywym chlebem, który zstępuje z nieba. I tak jak powtarzam, to nie chleb jest nim, tylko On jest tym chlebem, wydanym za żywot ludzkości. Także Eucharystia i wiara w to, że w niej jest zaklęty Pan Jezus, ten dogmat pochodzi z tysiąc dwieście piętnastego roku, ustalony został na czwartym Soborze Laterańskim, a do tamtej pory nikt nie wiedział, że faktycznie tak się dzieje, że Pan Jezus wstępuje na każdej mszy, daje się zabić i znowu wstępuje w ten chleb. To jest kłamstwo, to jest herezja. Zresztą cała msza jest herezją, bo Pan Jezus oddał życie za ludzi tylko raz, a skutki te są już wieczne i tylko trzeba to przyjąć. Przyjąć jak? Przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. A do tego konieczne jest nawrócenie. Nie można mówić, że się wierzy w Pana Jezusa bez uprzedniego nawrócenia się. To jest po prostu niemożliwe. Także jeżeli Pan Jezus chce, żeby mu za coś wynagrodzić, albo żeby spełniać jakieś uczynki kościelne Kościoła katolickiego, nie, to nie jest On. To na pewno nie jest ten Chrystus prawdziwy. Czwarte objawienie natomiast, jakie miała Małgorzata, przypadło w czasie oktawy Bożego Ciała. No cóż, takie święta zostały wymyślone przez człowieka. Biblia na ten temat nie mówi nic. No ale dobrze, zobaczmy dalej, co sam Jezus mówi. Ten Jezus nieznany, nieznajomy w cudzysłowie. Między trzynastego a dwudziestego czerwca tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku to miało miejsce.
Dnia szesnastego czerwca Jezus żalił się zakonnicy, że jest raniony lekceważeniem wierzących, świętokradztwami bezbożnych, a szczególnie osób konsekrowanych. Następnie wyraził pragnienie, aby w piątek po oktawie Bożego Ciała obchodzono w kościele święto ku czci Jego serca z komunią świętą wynagradzającą i uroczystym aktem wynagrodzenia przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. Wykonawcą tej prośby miał być spowiednik Małgorzaty, jezuita Klaudiusz de la Comboye. Tu jest kolejne zwiedzenie. Przed Najświętszym Sakramentem modlitwy, inne, inne akty pobożności, pobożności w cudzysłowie. To jest tak jak modlenie się do figur, do bałwanów różnego rodzaju. Bóg to potępia od czasu Starego Testamentu, więc tutaj nie objawił się Pan Jezus, tylko objawił się ktoś z ciemnej strony i przymusza ludzi, ażeby wydając się im, że czczą Pana Jezusa, czcili jakieś po prostu bałwany. Od tamtego czasu Małgorzata miała wiele objawień, około osiemdziesiąt, z czego spisała niewielką ich liczbę, trzydzieści, może trzydzieści parę. I zgodnie z tymi objawieniami, jak powiedziała Małgorzata, osoby otrzymają łaski potrzebne do re- realizacji zadań wynikających z ich stanu, pokój w rodzinach, pocieszenie w strapieniach, opiekę Bożą i tak dalej, i tak dalej. Szczególnie w godzinach śmierci, błogosławieństwo w różnych przedsięwzięciach, jeżeli poświęcą się Bożemu Sercu. I teraz kolejna taka szpila, kolejne zwiedzenie, które później nam da jednoznaczną odpowiedź, kto faktycznie stoi za tymi objawieniami. Pan Jezus obiecywał Małgorzacie, że grzesznicy znajdą w jego sercu źródło i ocean miłosierdzia. To są słowa jak najbardziej, ja się z nimi zgadzam. Poza tym dusze oziębłe staną się gorliwe, dusze gorliwe prędko dojdą do doskonałości, a domy, w których jest czczony wizerunek jego serca. Proszę pamiętać, czczony wizerunek jego serca, będą błogosławione. Imiona osób wierzących, szerzących nabożeństwo zostaną wpisane w jego serce. Kapłani poruszą najbardziej zatwardziałe serca, osoby przystępujące przez dziewięć kolejnych miesięcy w pierwsze piątki miesiąca do Komunii Świętej w intencji wynagrodzenia otrzymują łaskę pokuty i innych sakramentów, a jego serce będzie dla nich pewną ucieczką w ostatniej godzinie życia. No i tu jest tak. Czczony wizerunek jego serca. No, żadnych wizerunków czcić nie można. Przecież nawet Izraelici na pustyni czcili złotego cielca, o którym mówili, że to jest Bóg, który ich wyprowadził z Egiptu. No niestety Bóg to wszystko potępił, ludzi tam, ludzie poumierali na pustyni. Także tu jest podobnie. Czczony wizerunek jego serca. To jest to samo, co czczenie obrazów, figur i różnych innych takich dewocjonaliów. Nie, Bóg jest duchem A oddawać Mu cześć należy w duchu i w prawdzie. I to tak samo jak przystępowanie w kolejne miesiące do komunii, w pierwsze piątki, żeby Bogu wynagrodzić. No nie da się wynagrodzić. To jest nieprawda. Niestety tutaj jest, jak widać, jest to zwiedzenie. Jak najbardziej yy, ważne społecznie miało, było objawienie z tysiąc sześćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wówczas Jezus żądał, wręcz żądał w tym objawieniu publicznej czci i wynagrodzenia również od ówczesnych władców, wybierając imiennie króla Ludwika czternastego, aby wprowadził Królestwo Serca Jezusa w społeczno-polityczne struktury Francji i całego świata. Także tutaj faktycznie, no, wydaje się to być jak najbardziej zgodne z prawdą, ale, no, ale jednak nie do końca tak jest. Bóg, Pan Jezus nigdy od nikogo nie żądał publicznej czci. Kiedy tutaj chodził po ziemi Pan Jezus, a Bóg mówił, On po części nalegał, ale proponował, aby się do Niego zbliżyć, przyjść do Niego z wszystkimi swoimi troskami, a ten tutaj po prostu wręcz żąda. No, to nie wydaje się, aby był ten sam Jezus, no ale idźmy dalej. Małgorzata nadal pełniła funkcję w zakonie mistrzyni nowicjuszek, czy nawet była asystentką przełożonej, a w tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym roku poświęciła się wraz z nowicjuszkami Najświętszemu Sercu Jezusa, którego święto obchodzono w klasztorze od roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego. W piątek zaś po oktawie dano początek publicznemu kultowi. Małgorzata Maria zmarła siedemnastego października tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku, a jej ciało złożono w kościele Fizytek. No i okej, tylko zostawiła jeszcze pewne zapiski. Pewne zapiski, które były takim jak gdyby swoistym przepisem, co dalej mają czynić siostry zakonne. Zostawiła ona sto czterdzieści dwa listy, zapiski duchowe, akty wynagrodzenia, modlitwy. Co do przeżyć siostry Małgorzaty, to na uwagę zasługuje fakt, że wewnętrzne słowa, rozmowy z Chrystusem, bliskość krzyża i otwartej rany w boku, spoczywanie na piersi Chrystusa, wnikanie w tajemnicę Jego serca. Poza tym na kolejną uwagę zasługuje fakt, że Pan Jezus nakazał Małgorzacie poznawanie przyszłości i stanu dusz w czyśćcu, co zainspirowało ją do uczynienia z siebie całkowitego daru w ślubie, żertwy i ofiarowania się za grzechy świata, zwłaszcza zaś osób konsekrowanych. No i tu mamy kolejne zwiedzenie, bo ludzie znający Biblię W takim właśnie doskonale wiedzą, że nie można się ofiarować za grzechy niczyje, nawet za swoje, bo ofiarą za grzech był Pan Jezus Chrystus, dlatego że On był czysty, nie miał własnego grzechu, a grzeszny człowiek za grzechy nie może siebie ofiarować i ujść z życiem, bo oczywiście nawet najbardziej grzeszny człowiek może za grzechy zapłacić, własne, za własne może zapłacić. Oczywiście, że tak, ale niestety umrze i już do życia nie powróci. Także Pan Jezus, jako że własnego grzechu nie miał, oddał samego siebie za grzechy cudze, Bóg przywrócił go do życia, także to jest naturalne, to jest normalne. To samo co ta kobieta, to samo co Małgorzata, o której właśnie teraz mówię, to samo też czynił ojciec Pio. Kiedyś, jak pamiętam, on tam w swojej celi, tam w klasztorze, w którym był, też tam do niego przychodziły dusze czyśćcowe, on płacił swoimi ranami, swoimi stygmatami, płacił za ich grzechy, także to jest herezja, to jest kłamstwo. To po prostu do niego przychodziły demony, a nie dusze czyśćcowe, bo czyściec nie istnieje. Bo czyściec postuluje, że człowiek sam może zapłacić za własne grzechy i żyć, a niestety nie może. Do tego jest potrzebny Zbawiciel, Pan Jezus Chrystus. Domena, doktryna o czyśćcu twierdzi, że samemu można zapłacić za własne grzechy, dobrze, i samemu można się bez niczyjej pomocy zbawić. To jest po prostu jedno wielkie kłamstwo. To zaprzecza całemu Pismu Świętemu. Bo przecież w ogrodzie Eden szatan, wcielając się w węża, powiedział Ewie, która mu powiedziała, że nie może owocu ruszać z drzewa, kiedy ten ją y, nalegał, żeby on to zrobiła, a szatan jej wtedy powiedział, że na pewno nie umrzecie. I co, nie umarli? Umarli. Tak samo jest i teraz. Doktryna o czyśćcu między innymi też jest taką doktryną, że można zapłacić gdzieś tam po śmierci za grzechy i będzie wszystko ok. No nie, to jest kolejne szatańskie kłamstwo. Czy też chodziło o osoby konsekrowane, czy nie, jak twierdzi Małgorzata? Nie. Za niczyje grzechy nie można Bogu zapłacić. Ani za swoje, ani za cudze. Trzeba ten dar przyjąć, bo życie wieczne jest darem. Trzeba go przyjąć przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. Trzeba być Mu posłusznym, trzeba robić to, co On powiedział. Trzeba po prostu w Niego uwierzyć, że to jest On, że On zapłacił i tak dalej. O kształcie życia duchowo-mistycznego Małgorzaty decydował również kontekst jej formacji religijnej i teologicznej, przebiegający w nurcie duchowości Franciszka Salezego, Teresy Wielkiej, Piotra de Bellet oraz Ignacego Lojoli. No cóż, ci wszyscy mistycy, oni różne rzeczy opowiadali i naprawdę bardzo wiele z tego, co oni mówili, jest niezgodne z Pismem Świętym. Jest to wątpliwe, to nawet nawrócenie Małgorzaty czy jej boska posługa. Poza tym ona w milczeniu i modlitwie spędzała cały czas, wszelkie godziny, prawie całe życie, odkąd była w klasztorze, w Spędzała właśnie tam, w jakiejś prostocie i wyniszczeniu siebie i przylgnięciu do Jezusa. Tylko całkowite wyniszczenie jest grzechem, bo Pan Jezus dał ciało nie po to, żeby zostało wyniszczone, żeby zostało wyniszczane, ale żeby było świątynią Ducha Świętego. Także wyniszczenie swojego ciała, tak jak to czyniła chyba tak zwana święta Bernadeta czy Faustyna Kowalska, to jest po prostu grzech i Bóg tego od nikogo nie będzie chciał. Żeby siebie wyniszczać, no ciało nie jest śmieciem, ciało jest świątynią Ducha Świętego, ma być świątynią Ducha, a nie żeby zostało celowo zniszczone. Także bez znaczenia są słowa papieży, którzy ją beatyfikowali i później dalej być może uczynili ją nawet świętą. No nie, teraz pielgrzymkują ludzie właśnie do tego miejsca, gdzie Małgorzata była. Co z tego, że wszystko jest pod fajnym hasełkiem poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, jak odprawiane są bałwochwalcze kulty i jakieś dziwne rytuały. Także wizje Małgorzaty mogą się wydawać piękne wręcz, no i zakrawające o prawdę, dające jakiś pozór prawdy, ale to jest tylko pozór prawdy, bo ten Jezus, który jej się objawiał, naprawdę to nie był prawdziwy Jezus, to był jakiś demon, bo w porównaniu z Biblią, to to, co on mówił, to się nie klei jedno do drugiego. A pamiętajmy, że wystarczy tylko kropla kwasu w cieście, w zaczynie, ażeby całą prawdę uczynić kłamstwem. Także tutaj, co jest kłamliwe, tak jak tutaj śledziliśmy, czyściec, wynagradzanie za grzechy popełnione przez innych ludzi, no naprawdę, to są kłamstwa i to nie dość, że to jest niepotwierdzone w Biblii w żadnym miejscu, to jest to po prostu jedno wielkie kłamstwo. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.